Tworzenie publikacji. Tworzenie publikacji zaczynamy od wejścia na stronę kursów, gdzie mamy plik z artykułami oraz plik, stronę z instrukcją obsługi. Zacznijmy od pobrania prac. Najlepiej otworzyć od razu w eksploratorze Windows pracę, skopiować je sobie i jak widzimy, mamy foldery. W każdym folderze z imieniem, nazwiskiem wchodzimy sobie, widzimy konkretną pracę. Przechodzimy do zakładki związanej z instrukcją obsługi naszej pracy. Mamy podzieloną na dwie części. Teraz zajmę się tylko tą pierwszą częścią. Tam druga część powinna być przygotowana przez recenzentów. Jeżeli artykuły będą się różniły formatowaniem, należy je sformatować w taki sposób, jak tutaj mamy napisane. Dopiero później kopiować je do właściwego dokumentu. Przejdźmy do Worda. Otwieramy pusty dokument i zgodnie z instrukcją zaczynamy od strony tytułowej. Strona tytułowa może być stworzona na kilka sposobów. Podczas wstawiania mamy tutaj stronę tytułową, ale tego Wam nie radzę, gdyż to jest pewien taki automat, który potem będzie bardzo trudno poprawić. Ja robię to w ten sposób, że dodaję pole tekstowe. Tutaj wewnątrz niego mogę dodać tekst, tytuł pracy. Tutaj widzimy, możemy ustawić sobie sposób interakcji ramki z tekstem. Ja ustawiam sobie, żeby była pomiędzy tekstami. Możemy tą ramkę teraz powiększyć. Tekst. A, jeszcze zanim. Tutaj możemy sobie ustawiać parametry naszej ramki.
Jeżeli nie chcemy używać stylów, możemy poszczególne, poszczególne elementy yy, pozmieniać sobie grubość ramki albo bez całkowicie ramki. Możemy dodać sobie kształty, cienie naszej ramki dowolnie jak chcemy. Przejdźmy teraz do strony narzędzia główne. Zmieńmy czcionkę, przy czym no, nie wszystkie, ja zwiększę czcionkę, bo trochę za mała. Nie wszystkie czcionki mają polskie znaki, więc dobrze jest wybrać taką czcionkę, która ma te polskie znaki. Można wycentrować sobie, zmienić kolor, też dodać tutaj jakieś efekty graficzne. Jeszcze troszkę zwiększę. Jak widać, pisałem te dwa słowa tak jak zdanie. Ja mogę je automatem zmienić tak, żeby wyglądał to jak w ten sposób. I już pierwszą stronę mam. Teraz będę dawał kolejne artykuły. Zgodnie z instrukcją mam mieć pięć artykułów. Każdy ma być na nowej, w nowej sekcji i rozpoczynającej się od liczby od strony nieparzystej. Wchodzimy na pierwszą stronę, wchodzimy w zakładkę Układ i tutaj mam znak podziału. Podział sekcji i strona nieparzysta. O, ramka mi przeskoczyła, ale to nie jest problem. Już mamy pierwszą stronę dodaną. Żeby się upewnić, że mam na pewno sekcję, musimy wejść do nagłówka. Do nagłówka możemy wejść na dwa sposoby. Szybkim, prostym, klikając dwa razy w obszarze nagłówka i tu widzimy nagłówek, sekcja druga, albo wstawianie, wybieramy sobie, nie ma znaczenia czy stopka, czy nagłówek i mamy po pierwsze możliwość wstawienia już automatem nagłówka i stopki, albo możemy edytować nagłówek. Klikamy sobie i też jesteśmy w nagłówku. Więc jak widzimy, udało nam się stworzyć sekcję. Do tego, co należy zrobić w sekcji, przejdę po dodaniu artykułów.
Aby dodać artykuły, otwieram sobie folder z pracą, otwieram pracę, kopiuję ją sobie i wklejam do naszego dokumentu. Przechodzę na koniec dokumentu. Znowu wstawiam znak podziału sekcji. Klikniemy sobie, zobaczymy, że tutaj pojawi się nam sekcja już trzecia. I w trzeciej sekcji włączmy sobie, gdzie ta trzecia sekcja już uciekła mi. Jeszcze raz sobie wstawimy. O, mam sekcję i w tym miejscu wstawimy sobie następny dokument. Więc otwieramy następną, następny folder. Kopiuj. Wklejamy sobie. O, tu nam uciekło. Już widzicie, ona mi ta sekcja zginęła. Wklej. Podział mamy. Tak, czy dobrze mi się wkleiło. Podział sekcji. Dobrze. Przechodzimy na koniec i robimy to samo z następną stroną. W momencie, kiedy otwieramy dokument pobrany z internetem, może pojawić nam się taka informacja, że jest to sytuacja niebezpieczna. Włączamy edycję, możemy skopiować i wklejamy sobie ten artykuł. Ja to zrobiłem tylko z tymi pięcioma artykułami, wy macie zrobić pięć. Nie widzicie, dobra. Mam wklejone wszystkie artykuły. Potrzebujemy jeszcze dodać na końcu spis treści. No to żeby zrobić spis treści, my musimy przygotować nasz dokument do zrobienia spisu treści. Jak przygotowujemy?
Nasz tytuł musimy zamienić na tytuł w stylu nagłówek jeden. To samo robimy dla każdego z artykułów po kolei. Tutaj dodam sobie przerwę i w trzeci artykuł także dajemy sobie. My możemy teraz zmodyfikować sobie nasz nagłówek, na przykład zwiększając czcionkę. Możemy, a włączymy automatyczną aktualizację, możemy w akapicie przed i po dodać trochę wolnego miejsca, możemy trochę ją przesunąć, początek naszego akapitu, OK, OK i widać, automatycznie się poprawił. Teraz przechodzimy na koniec dokumentu naszego i dodajemy znowu stronę, sekcję i w tej nowej sekcji przechodzimy do odwołania, spis treści i możemy spis treści dodać albo automatycznie po jednym kliknięciu, ale jeśli chcemy dostosować go do naszych potrzeb, klikamy niestandardowy spis treści i tutaj mamy, jak widzimy, sposób prezentacji naszego spisu treści. Możemy teraz włączyć albo wyłączyć numery stron. Możemy przesunąć numer stron do strony prawej bądź nie. Możemy zmienić sposób łączenia numeru strony z nazwą nagłówka. Tutaj mamy kilka szablonów, automatycznie widać się zmieniają. Tutaj mamy pokazane, ile poziomów nagłówków chcemy pokazać. Ja dodałem tylko po jednym, ale w treści mogą być jakieś tytuły, a chcemy, żeby tylko tytuły być, były pokazane, więc wystarczy zrobić jeden i po kłopocie. W tym miejscu mamy możliwość wyboru, jakie elementy mają być brane pod uwagę przy tworzeniu nagłówków. Ja stworzyłem w oparciu o style, ale jak widać, może być nagłówek, czy ta część górna strony może być nagłówkiem, może być elementem spisu treści. Przepraszam, możemy też, mogą być stopki albo styl, który utworzyliśmy dodatkowo dla tego celu. Ok.
Jeżeli wybierzemy sobie opcję z szablonu, my możemy modyfikować ten szablon dowolnie. Klikając modyfikuj, mamy poszczególne poziomy naszego spisu treści i każdy z tych elementów jest tak jak każdy akapit możliwe, można go dokładniej formatować. Ale to nie będę się teraz zajmował. Po kliknięciu OK pojawi nam się spis treści. Jeżeli będę chciał zatytułować go jeszcze, dodam tutaj spis treści. Także ustawię go jako nagłówek jeden i zaktualizuję pole. Tak jak widać, spis treści pojawił się jako element naszego spisu. Co nam jeszcze zostało? Mamy już przygotowane artykuły, mamy daną stronę tytułową, nie mamy ponumerowanych stron, podzielone mamy na sekcje, nie mamy jeszcze nagłówka sformatowanego, ale jeszcze jest zrobione. To jeszcze zostały nam dwa punkty. Zajmiemy się numeracją. Zgodnie z instrukcją mamy ponumerować strony w taki sposób, aby na pierwszej stronie tej tytułowej nie było numeru, natomiast na drugiej i kolejnej były numery stron, ale mają numery zacząć się od numeru jeden. No to przejdźmy do początku. To jest nasza strona tytułowa. To jest nasza strona pierwsza, na której mają pojawić się numery. Przejdźmy do stopki. Znowu tak samo jak poprzednio mogłem klikać dwa razy, jak tak zrobiłem, albo poprzez wstawienie edytować stopkę. Tutaj już mam gotowe stopki, ale żeby to ręcznie zrobić, klikam edytuj stopkę, no i w tym momencie się pojawi. <clears throat> W tym miejscu musimy wykonać raz, usunąć połączenie sekcji drugiej z sekcją pierwszą. W zakładce nagłówek i stopka w części nawigacja mamy połącz z poprzednią. Jeżeli ja to kliknę, stąd zniknęła mi ta informacja i już cokolwiek zrobię w miejscu stopki sekcji drugiej, wszystkie inne stopki będą poprawione. Ale jeszcze jedna rzecz. Przejdziemy sobie do instrukcji. W nagłówkach mają być informacje inne na stronie parzystej, nieparzystej i na pierwszej stronie.
To, co zrobimy dla nagłówków, będzie także miało wpływ na naszą, nasz dokument, na, też na, na stopki. Dlatego my musimy, jak jesteśmy w pierwszej, drugiej i drugiej sekcji, włączyć tutaj te dwie opcje. No, wyłączymy sobie. Dzięki temu to, co ja teraz zrobiłem, będzie się powielało na następnych stronach. I na pierwszej stronie dodajemy numer strony. Wchodzimy w nagłówek stopka. Zanim dodamy numer strony, wchodzimy w formatowanie numer strony. I tutaj nie kontynuujemy z poprzedniej sekcji, tylko rozpoczynamy od numeru jeden. Klikamy OK. I teraz możemy wstawić numer strony. Pojawia się jedynka, ale proszę zwrócić uwagę, że na stronie parzystej i nieparzystej nic nam się nie pojawiło. Dlaczego? Bo tu jest to włączone. Że mamy i na stronie pierwszej, i na stronach parzystych, i na stronach nieparzystych. No to teraz dodajemy na stronie parzystej numer strony, na stronie nieparzystej i już na następnych stronach będziemy mieli poddawane te wszystkie informacje. Już tutaj ze stopką nic więcej nie robimy. Numeracja jest gotowa. No to został nam ostatni element. Każda sekcja ma inne nagłówki, a w nich po stronie parzystej ma być imię i nazwisko autora, po stronie nieparzystej ma być tytuł. Na stronie pierwszej sekcji nic nie będzie. Strona pierwsza. Tutaj musimy dla wszystkich trzech stron usunąć połączenie z poprzednią sekcją. Wyłączam, wyłączam, wyłączam. Na stronie parzystej miał być autor, a na stronie nieparzystej miał być tytuł. Ten tutaj jest, napiszemy sobie tytuł Zasada zachowania pędu. Jak przejdziemy do następnych podstron, zobaczymy, że te informacje nam się powielają. Natomiast tutaj widzimy, że znowu w sekcji drugiej, znaczy trzeciej już tak naprawdę, tutaj znowu powieliły mi się te informacje. No to musimy je oczywiście wyłączyć. I tutaj mamy tytuł pęd, strona pierwsza.
Parzystej. Aha, proszę zobaczyć, że wyłączył, nie włączył mi się informacja o stronie pierwszej, to muszę wyłączyć teraz. Tutaj nic nie robimy. Strona parzysta, mamy imię i nazwisko autora. Dajemy sobie drugiego. Tytuł jest Pęd i popęd. No to dodajemy sobie pęd i popęd. I do końca artykułu już te informacje nam się powtórzą. To samo robimy dla kolejnej sekcji. Znowu, jak widać, tak jak poprzednio jest włączone i inne na stronie pierwszej jest wyłączone. Wyłączam, dodaję tak jak poprzednio i sekcja to jest, co to jest? Pęd. Wpisujemy sobie autor trzy, a tutaj zamiast nazwy tytułu poprzedniego, co to jest pęd. Hmm. Dobrze. A tutaj musimy wyłączyć. Jak włączyłem, to tutaj się na pewno zmieniło mi. O, to muszę zrobić sobie dwójeczkę. No to trzeba zwrócić uwagę, że jak nie wyłączymy, a zmienimy nazwę czy tekst w nagłówku, to się zmieni w danej części. I w tym momencie już skończyliśmy pracę nad dokumentem. Mogę wyłączyć tutaj e, opcję włączenia znaków tekstu i widzimy, wszystkie strony są w dokumencie widoczne. I taki dokument, powtarzam, jeszcze należy sformatować odpowiednio e, naszą stronę, nasze akapity, marginesy, zgodnie z instrukcją, ale taką pracę oddajecie mi do oceny. Dziękuję.